Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w czytaniu dla bliźniąt na grudzień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Witam serdecznie po dosyć długiej przerwie. Od razu odsyłam Państwa do zakładki społeczność, ponieważ z datą jedenastego jedenastego dwa tysiące dwudziestego drugiego opublikowałam tam właśnie post w tym temacie z takim krótkim wyjaśnieniem, dlaczego mnie nie było. Jeszcze ten kanał nie będzie funkcjonował tak w pełni, jak to było kiedyś, natomiast już powoli, powoli będę się starała umieszczać tutaj pewne treści, dlatego też właśnie ten horoskop. Grudzień dwa tysiące dwudziesty drugi, zodiakalne bliźnięta. Zobaczymy, co Wam tutaj grudzień przyniesie. Sprawdzimy w kartach. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, ponieważ do końca nie wiem, jak to jest z tym nagłośnieniem. Nagrywam te filmy po raz pierwszy od długiego, długiego czasu i tutaj no nic nie było, że tak powiem, działane ze sprzętem, także tak jak to zostało, tak jest. No i mam nadzieję, że ten przekaz po prostu jest słyszalny. Bliźnięta, grudzień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Czego tutaj mogą się spodziewać osoby spod znaku bliźniąt? Zobaczmy pierwszą kartę, która nam się tutaj napatoczy. Dwójka mieczy. O, to jest ciekawa sytuacja, bo chyba jeden znak, który już robiłam wcześniej, miał y, właśnie dokładnie tę samą kartę. Dwójka mieczy to jest jakiś ogromny dylemat. Miecze ogólnie dotyczą sfery naszego umysłu, więc to jest to wszystko, co myślimy, myśli, z którymi się bijemy. Tutaj zdecydowanie zawsze w dwójce mieczy są jakieś dwa opozycyjne stanowiska i mogą to być stanowiska, które no, gdzieś tam mamy w naszej głowie, czyli właśnie takie bicie się z myślami, być może co wybrać, którą z opcji, kiedy obie wydają się być równouprawnione, albo właśnie jakby oba rozwiązania, które ym, pojawiają się w naszej głowie, wydają się nie być dobre, dlatego się wahamy, nie wiemy co wybrać. Czasami się tak mówi, że y, człowiek musi wybrać tak zwane mniejsze zło, dlatego że y, jakby obie opcje, obie kategorie no, nie są do końca dla niego korzystne. Ta dwójka mieczy może też oznaczać jakiś rodzaj konfliktu wewnętrznego, bądź też nawet konfliktu takiego pomiędzy osobami. Jeżeli właśnie jest jakaś kłótnia, jakiś rodzaj nierozwiązanej sprawy, czy to z bliskimi osobami, czy to po prostu no, z kimkolwiek, z szefem, może z przyjacielem, może z jakimś zupełnie obcym człowiekiem, wyniknęły tutaj jakieś porachunki, konflikty. Zobaczymy, wylosujemy teraz dodatkową rzecz, dodatkowy obrazek. Zobaczymy, co nam tutaj będzie przedstawiać i zobaczmy, co dodatkowo nam się tutaj... O! To jest bardzo ciekawa sytuacja. To jest bardzo ciekawa sytuacja, bo bodajże byki miały identyczny zestaw kart. Zobaczymy jeszcze, co tam się dalej pokaże, ale y, chyba był to identyczny, identyczny zestaw, czyli dwójka mieczy w połączeniu z domem, czyli tu mogą być jakieś konflikty y, domowe, konflikty rodzinne, jakieś niewyjaśnione, zadawnione sprawy w rodzinie. Być może teraz tak, jeżeli macie konflikt z jakimś bykiem, to właśnie dlatego, że byki też miały dokładnie ten sam przekaz, mogę to wnioskować, że gdzieś po prostu są bliźnięta, które z bykami tutaj mogą niezbyt dobrze żyć, to powiem Wam w ten sposób. Tamte osoby, czyli te zodiakalne byki, z którymi ewentualnie Wy możecie mieć ten konflikt, czy jakieś sprawy nie, niezałatwione, one też to przeżywają i przeżywają właściwie podobne dylematy do Waszych, przeżywają podobne wątpliwości. I tutaj jakby obie te strony są troszeczkę takie wstrzymane, jakby jedna czeka na drugą, na przykład ktoś czeka, aż ktoś drugi się odezwie. Więc jeżeli Wam by tutaj zależało na tym, żeby no, rozwiązać w jakiś sposób tę sytuację, to nie wiem, czy tu by nie trzeba było samodzielnie zadziałać, w jakiś sposób się odezwać, nawiązać kontakt, wykazać się chęcią jakiegoś porozumienia, bo z drugiej strony też może być to takie nerwowe oczekiwanie. Tutaj są różne dylematy też związane z domem, na przykład czy sprzedać, czy kupić dom, czy po prostu robić coś z tym domem, nie wiem, remontować, kupować jakieś rzeczy do domu, wyposażać w pewien sposób ten dom. Więc to mogą być tego rodzaju problemy, tego rodzaju dylematy. No zaskakujące jest to, że po przetasowaniu kart wychodzą dokładnie te same karty dla zupełnie innego znaku. Ale teraz zobaczymy jeszcze dalej, co nam się pokaże, ponieważ my jeszcze wylosujemy z innej talii po jednej karcie na poszczególne sfery życia w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego dla bliźniąt i zobaczymy, co tutaj nam się pokazuje. Wiecie, co jeszcze teraz mi przyszło do głowy? Że to może być takie życie na dwa domy, czyli ktoś gdzieś ma jeden dom, gdzie indziej ma drugi dom i jakby z żadnego nie potrafi się wyrwać, tego nie potrafi zostawić, do drugiego jakby też nie potrafi się wprowadzić, czy też nie potrafi zostawić. I jest cały czas taki jakby pomiędzy tymi dwoma domami, cały czas po prostu w takich wiecznych rozjazdach, nie potrafi się zdecydować, gdzie ten jego taki prawdziwy, taki jedyny dom tak naprawdę powinien być. Takie tutaj właśnie poczucie rozdarcia pomiędzy jakimiś fizycznymi miejscami bądź pomiędzy jakimiś wartościami, ideami. No i zobaczmy sobie, Co tutaj jeszcze dla bliźniąt chce się pokazać na grudzień? Najpierw w miłości, karta na miłość. Tutaj mamy dziesiątkę kielichów, karta na pracę, finanse. Tutaj mamy cesarzową i karta na zdrowie wasze, moi drodzy. I tutaj mamy królową buław. No więc tak, powiem, jeżeli nawet wchodzicie właśnie z tą dwoistością, z tym konfliktem w grudzień, to ten konflikt zostanie rozwiązany. Być może za waszą sprawą, za waszą in- inicjatywą, bo tutaj się pokazują już bardzo dobre karty. Na rodzinę jest i na miłość dziesiątka kielichów, więc to jest taka pełnia, zadowolenie. To może oznaczać, że jeżeli kogoś w tym domu waszym rodzinnym brakowało, bo właśnie były jakieś spory, właśnie, to grudzień będzie tym miesiącem, kiedy uda się to pokonać i nastąpi taka pełnia szczęścia, yy, takie rodzinne ciepło. Natomiast jeżeli mówilibyśmy stricte o sprawach miłosnych, to też pomiędzy pokłóconymi partnerami powinna tutaj zapanować zgoda i harmonia. Jeżeli ktoś był rozdarty właśnie pomiędzy swoim domem, takim powiedzmy rodzinnym, z którego wyrastał, czy, czy swoim takim niezależnym domostwem, a na przykład domem partnera, partnerki, czy ktoś nie potrafił się zdecydować na wspólne zamieszkanie, to może się okazać, że właśnie w grudniu ten krok zostanie uczyniony i będziecie z tego faktu zadowoleni. Cesarzowa nam się pokazuje na finanse, czyli cesarzowa tutaj gwarantuje Wam też pomyślność, dobre działalności, dobry rozwój Waszego interesu, Waszego działania. I teraz nawiązując do tych początkowych kart, jeżeli ktoś ma tutaj dylemat, czy pracować w domu, czy zakładać na przykład jednoosobową działalność taką prowadzoną z domu, bądź em, na przykład wchodzić w jakąś firmę rodzinną, interes rodzinny, to ta karta cesarzowej pokazuje nam, że te obawy wasze są bezpodstawne, bo nie ma się tutaj czego obawiać, że to rzeczywiście może być dobry pomysł i to Wam może przynieść zadowolenie, pomyślność i dobre finanse, taką korzystną sytuację, poukładanie spraw finansowych. Więc to jak najbardziej tutaj będzie dla Was korzystne. Także transakcje związane z kupnem domu, sprzedażą domu, dla Was akurat w grudniu będzie to korzystne. Z tego co pamiętam, dla byków nie było to korzystne, natomiast dla bliźniąt jak najbardziej. I królowa buław na sprawy zdrowotne. Ja myślę tutaj, że no, na pewno będziecie mieli dużo energii w sobie, ale możecie się przepracować. Generalnie to pokazuje mi się tutaj taka sytuacja, że jakaś kobieta spod znaku bliźniąt no po prostu będzie za bardzo, jak to się mówi, zachrzaniać w domu, bo będzie chciała dopiąć wszystko na ostatni guzik, może będą to porządki przedświąteczne i tutaj uważajcie, żebyście się po prostu nie przeforsowali, nie przeforsowały, zwłaszcza drogie panie, Będą też być może jakieś stany zapalne w organizmie i tutaj też trzeba dać sobie troszeczkę na wstrzymanie, trochę odpoczynku, trochę przeczekać, trochę poleżeć, żeby jakby było to wyważone, taki, taki bilans, żeby wychodził pół na pół pomiędzy pracą a odpoczynkiem. I wtedy rzeczywiście można by było tutaj normalnie funkcjonować, uniknąć jakichś, powiedzmy tam, większych kłopotów zdrowotnych. Więc tak to wygląda dla bliźniąt. Ja dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Życzę udanego grudnia. Do zobaczenia, moi drodzy.